Uważam, że dzisiaj jako drużyna dobrze pracowaliśmy w defensywie. Mimo to, że straciliśmy tą bramkę, to stworzyliśmy sobie później dużo sytuacji i byliśmy dzisiaj drużyną.
Skazani na porażkę. No, najważniejsze, że to nie my tak myśleliśmy, tylko może ludzie, którzy tą piłkę gdzieś polską śledzą i takie podejście ich mogło być. Nasze na pewno takie nie było i myślę, że cały zespół to dzisiaj pokazał, bo to był mecz, który uważam, że powinniśmy wygrać.
Szkoda, że przegraliśmy ten mecz. Uważam, że mieliśmy dużo sytuacji, żeby strzelić bramkę. Brakowało tego punktu na D.
No myślę, że mimo tej porażki to po takim meczu pewność siebie całego zespołu powinna pójść wyżej, więc no ale dobra gra tych punktów na razie nam nie daje, więc no a najważniejsze wiadomo jest to, żeby wygrywać te mecze, więc musimy jeszcze dołożyć tego olej i wszystko będzie dobrze.
Uważam, że tutaj każdy zespół może zrobić lub wygrać z każdym przeciwnikiem. Zależy tylko od nas, czy strzelimy tą bramkę, czy nie.
Dużo było sytuacji, których żałujemy. No, nie da się wybrać jednej. Mieliśmy, myślę, 4, a nawet z 5 takich, że powinien być po prostu gol.
Defensywa Rakowa była dzisiaj mocną stroną. Szkoda, że te sytuacje nie było żadnej bramki z tych sytuacji.
Ciężko mi powiedzieć, nie wiem, myślę, że jakiegoś respektu, w sensie nie mieliśmy do Rakowa takiego, żebyśmy się przestraszyli czy cofnęli. Może chwila dosłownie tej dekoncentracji w tych pierwszych 10 minutach, ale nie mówię, szkoda, że akurat skończyło się tak, że straciliśmy gole, bo ten mecz mógł się zupełnie inaczej ułożyć.
Dużo pracowaliśmy na dużej intensywności, ale to nie zmienia faktu, że przegraliśmy dzisiaj ten mecz. Uważam, że fizycznie dobrze się czuliśmy. No i co? Trzeba się przygotować na następny mecz teraz.
Tak jak powiedziałem przed chwilą, że gra jest dobra, ale musimy jeszcze dołożyć te gole. W końcu na wyjeździe zagraliśmy mecz lepszy niż te, nawet nie lepszy, ale po prostu dobry w porównaniu do tych poprzednich i mamy nadzieję, że gdzieś tam to nasze boisko, nasz stadion nam pomoże w tych następnych meczach.
Mam nadzieję, że będziemy mieli to wsparcie od kibiców, żeby nam pomogli w następnym meczu. Zapraszam wszystkich fanatyków, kibiców, obojętnie kogo, rodziny na mecz, żeby zobaczyć dobre widowisko.